Witajcie, zapraszam na rozkład dla bliźniąt na czerwiec. Miłości oczywiście. Energia osoby, wydarzenia, rozkład ogólny, nie rezonuje z każdym, nie będzie dla Was wszystkich na pewno. Bierzemy <clears throat> tylko to, co jest dla nas, reszta zostaje. Ale zawirowania, smuteczki miłosne, rycerzu, gdzie ty tutaj podążasz, gdzie ty kroczysz? Tak on się tutaj zawziął. Jest taki upór w jakiejś kwestii, no bo tutaj zjawia się taki ognisty pan. Ale uwaga na niego, bo on taki czarowny, taki może być, no, ociekający, interesujący, może tak pobudzać, może, no, tak się tutaj będzie kręcił koło was, taki prowokator. Ale to jest coś niezdrowego tutaj w tej energii. Uważamy na zaangażowanie, bo jedna ze stron albo i obie tak się mogą jakoś miło, fajnie ze sobą poczuć, ale trzeba tego kogoś przejrzeć, trzeba go przelustrować, bo on, on jest niespokojny i on ma jakiś bałagan, w głowie ma bałagan i w życiu ma bałagan. I uwaga, żeby on wam tutaj tego bałaganu nie przyniósł do was. Bo nie ma tu stabilności i nie ma spokoju takiego. Nie ma takiej poważnej oferty z jego strony. Bo on jest taki, taki niepoważny, niekonkretny, tak? Tutaj sam nie wie, co ze sobą zrobić. To może być jakiś taki poszukiwacz przygód. No i jak on się tutaj zjawia, to może nie być do końca taki szczery. Skąd on przychodzi, z jakiej krainy, rycerzu, przybywasz? Może się okazać, że on jest z kimś związany i on ma w życiu swój jakiś tam świat, swój komfort i swoje sprawy, za które odpowiada. No i rycerz tu tutaj mógłby tak przelecieć, jak taki wiaterek, zasiać niepokój, bałagan, a później zniknąć. A dlaczego by tutaj chciał zniknąć? Bo dla niego za dużo, bo go uczucia przerastają, bo jest za dużo emocji, jest mu trudno i nie udźwiguje. I by się tutaj mogło pojawić jakieś złamane serce, rozczarowanie i ktoś tutaj cierpi, komuś jest smutno, kogoś boli.
No, bo takie zagrożenie, że obie strony by złapały taką energię i to by was tylko ciągnęło w takie smuteczki, niespełnienia, ale też uważajcie, bo można na wyrost myśleć, martwić się, a to zupełnie nie jest potrzebne. Jak ty sobie na to nie pozwolisz i ty e, powiesz temu rycerzowi, gdzie są jego granice, a przede wszystkim będziesz wiedzieć, e, czego ty chcesz, no to masz szansę na tutaj świeżoneczkę, nowa pałeczka w górze. Tu masz dwie pałeczki. No i jak ten rycerz tutaj się nie sprawdzi, bo on choćby może chciał i mógł, to się nie będzie tak naprawdę mógł sprawdzić ze względu na sytuację życiową. I jak ty puścisz tego rycerza, masz się wyleczyć z czegoś, masz zostawić coś, odpocząć, odsunąć się, zdystansować, bo wtedy lecisz w nowe. Bo tam jest twoja nowa pałeczka, twoje nowe życie, twój nowy etap, twoja nowa energia. I ty uważaj na tego lekko ducha, na tego, kto cię może bardzo tak, on cię będzie czarował, tak ci będzie kadził na randkę, jaka ty piękna, chodź tutaj ze mną na kawusie i wszystko, i tak tutaj, no, bardzo cię będzie tak mamił. Ale nic dobrego nie przynosi. Bałagan wprowadza i sobie robi bałagan w głowie i wam. No, to się tak jak się ona tak odsunie, obroni, przestanie jakby dawać tą swoją energię temu rycerzowi, to ona sobie tutaj wstaje, podnosi się i leci wprost do spełnienia swoich marzeń. Lekka, szczęśliwa, rezolutna i ta nowa energia tej nowej, świeżej siły, e, która tak stawia do pionu i pobudza do życia. Wyleczysz się, wy, wydobrzejesz, bo to, to jest to, co masz najlepsze zrobić dla siebie. Po prostu daj sobie czas, prześpij się dłużej, odsuń się, a wszystko będzie dobrze. No, tego rycerza tutaj pożegnasz, bo, bo masz inną tutaj pałeczkę dla siebie na horyzoncie. I tym się będziesz cieszyć. To będzie twoja nowa droga, która cię będzie prowadzić do, do takich radosnych chwil. Jakiś tutaj nowy począteczek po tym będzie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.